Hej, witam was serdecznie. Ponownie Cry of Fear. Jakoś udało nam się dojść do zapisu ostatnim razem, bo jak widzicie życie jest... No, ilość życia jest niezbyt przyjemna. No cóż, trzeba znaleźć apteczkę. Jesteśmy w zasadzie w nowym miejscu, bo weszliśmy... Teraz idziemy jakby do piwnicy, bo jakby zeszliśmy poniżej tych barykad. Tu jest pierwsze piętro, tam jest wyżej drugie, ale tu jest barykada, w sensie nie da się przejść po prostu. No i udało nam się to jakoś ominąć i teraz idziemy do piwnicy. Co mnie trochę przeraża, bo wiadomo, jaki jest motyw piwnicy. Nie za ciekawy i teraz jeszcze ja nie mam życia. It's locked from the other side, czyli tu. The door is locked. To co? Mamy klucz? A mamy. Muszę podejść. Okej, więc co? Wchodzę. O, tu są naboje. Okej. Już zawsze coś, nie? Okej, załaduj sobie. Nie będę tego zapisywał, bo bez sensu. Najgorsze jest to, że nadal nie ma życia. Tu są drzwi. Dobra, wchodzimy. Trzeba patrzeć pod siebie, bo może gdzieś będzie apteczka. Tu nigdzie nie ma. Na razie jest spokojnie. Na razie jest tak, jak lubię. No i tu się już chyba nie będzie... Chyba tu już nie będzie za spokojnie. O, co to kurde jest? Widzieliście to? What the fuck? Co ja miałem zrobić? O Jezu, ja się wystraszyłem. Boże. Ta gra naprawdę jest momentami tak chora. Ja pierdzielę. Spokojnie. Przynajmniej teraz już wiemy, co się dzieje i wiemy, że tu po drodze nic nie ma. To ten pistolet to jest jakaś zjawa, ale co ona dokładnie robi, to ja nie wiem. I jak my mamy ją powstrzymać? Tam było, że mamy chyba przyciskać przycisk myszy, żeby nie popełnić samobójstwa. Dobra, idę. Leży. A to ja nie wiem, jak to się stało, że... Ja nie wiem, jak to się stało wcześniej, że on chciał popełnić samobójstwo, bo tam było coś tam... No coś tam było a propos tego, żeby nie popełnić samobójstwa. Trzeba było przyciskać, żeby... Dobra, pięknie. Panie i panowie, ja bym pięknie podziękował za apteczkę, gdyby tu była. Naprawdę. No ale nigdzie nie ma, no. Jedna apteczka, proszę. No nie róbcie ze mnie po prostu tytana, ja tytanem nie jestem, przecież zginę, jeszcze tam nic nie widać, zajebiście.
Dobra, tam są po prostu jest wejście do góry. O, teraz chuja widać. Aha, bo ja myślałem, że tu jest zamknięte i mogę sobie spokojnie iść. Ja już nic nie wiem. Ja nie wiem, czy ja tam mam iść, czy nie. Znaczy pewnie mam tam iść, ale czy to jest bezpieczne? Dobra, idę. Najwyżej zginę, najwyżej będziemy wiedzieć, o co kaman. Fuck my face. Łoż ty w mordę. Biegnij. Trzeba zmienić broń. Okej. I co? Ono tu idzie, nie? Ta zjawa tu idzie, nie? Chodź. Tak, żebym cię mógł widzieć, bo... No tam nic nie widać. Dobra, zaryzykujemy. O kurwa. No strzelaj! Dobra, udało mi się, udało mi się. Udało mi się. Trzeba przyciskać przycisk myszy lewy, żeby się z tego jakoś wydostać. Ale one nie są aż takie groźne. Zostaje chyba. Nie wiem, czy już padła? Padła. No i po co ci to było? Jakbyś teraz stała, to bym umarł, wiesz? Dobrze, że nie wstajesz. Dobrze, że nie masz takich rzeczy w zanadrzu. Dobra, teraz apteczka. Wow, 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 wow. Chyba ich gnie. Dobra, teraz niech ona tu podejdzie. Bo one podchodzą z tego, co widzę. No chodź! Chodź, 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 chodź. To jest głupie, bo powinno być tak, że jest ta latarka mimo wszystko jakby... Gdzie ona jest teraz, ta zjawa? Jest tu, dobra. Idę na pełnej. Dobra, mamy pewien... Dobra, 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 już spokojnie. Naciskam. Ona żyje! Ona żyje! Przecież nie żyła! No nie żyła, no. Dobra. Nic nie widzę. Gdzie ja jestem? Aha, dobra, tu doszedłem. I gdzie jest zjawa? Znikła? Nie wiem, pieprzę to. Walcie się wszyscy. Nie mam już naboi. Jak zjawa wyjdzie, to jest naprawdę pół biedy, bo ta zjawa, ona chyba nie atakuje, ona chyba tylko sprawia właśnie, że my chcemy popełnić to samobójstwo. A to jeszcze nie jest takie groźne, bo wystarczy przyciskać mysz, przycisk lewy myszy i jest git. Ale jak wyleci coś takiego szybkiego, no to jest kiepsko, bo nie mam naboi. I znowu kolejne drzwi, a nadal nie mam ani życia, ani naboi. Może w końcu coś dostanę, no ludzie.
O, tu mi się nie podoba. W cholerę mi się nie podoba. Tu jest jakieś krzesło. Wygląda spokojnie dość. No, błagam. Nie róbcie sobie jaj ze mnie, dobra? O, tak, dzięki Bogu, dzięki Bogu. I tam jest jakaś kaseta, tak? O, tak, pełne życie prawie. Jak ja to kocham. Po prostu dwa odcinki musiałem zagrać, żeby zdobyć życie. Dobra, a teraz pytanie, kto tu był i co tu się stało? I po co ta kaseta? Ta kaseta jest na pewno w jakimś celu ją wzięliśmy, żeby ją pewnie gdzieś potem zobaczyć, ale pytanie gdzie i co jest na kasecie? O, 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 o. Dobra, z nim muszę pojechać dość ostrożnie. Bo teraz trzeba, z tego co widzę, nie można się tak wbijać po prostu w kogokolwiek, tylko trzeba naprawdę oszczędzać życie. Tylko teraz ja bym się chciał dowiedzieć, gdzie my jesteśmy. Czy my się nie wracamy przez przypadek? My chyba poszliśmy tu tylko po tą kasetę. Tam coś jest na ziemi, nie? No my się wracamy jakby. O, magazynek. Dobra. Załadujmy. Gówno widać, ale to jest... My się chyba teraz wracamy. My chyba idziemy teraz do zapisu. Nie, to też. Tam nie da się przejść. Unlock the lock. Dobra. No, wróciliśmy się elegancko do zapisu. Co mnie cieszy, bo zapis to jest tu błogosławieństwo, szczególnie z życiem i nabojami. Teraz trzeba dość ostrożnie, tylko teraz ja nie wiem, co mam zrobić. Może, znaczy na pewno mam iść tędy, ale... Gdzie tu są objectives? Tu są tylko notki. Nie ma. Wydawało mi się, że jest. A nie, dobra, może nie. Może mi się wydawało. Okej, never mind. Jedyne, czego nie chcę sprawdzać, to co jest... Teraz, gdzie my jesteśmy? Aha. Teraz, jedyne, czego nie chcę sprawdzać, to to, co jest za tymi drzwiami tam na najwyższym piętrze. To, co jest takie... O, to kocham też, gówno widać. Dobra. Poczekajcie, ja żebym sobie przypomniał. Dobra, ja biegnę.
Okej, to był szybki bieg. Musiałem być zdecydowany i się udało. No i teraz już to ja nie wiem. Czy gdziekolwiek tutaj był jakiś telewizor? Bo mi się wydaje, że nie było. Dobra, pieprzę, idę na górne piętro. I tak jak mówię, ja tylko nie chcę się dowiedzieć, co jest za drzwiami na najwyższym piętrze bodajże. Tutaj. O, za tymi. Błagam. A może do kompa mam podejść, co to jest za notka tu? No ja tak się nie rozczytam z tego gówna. No tutaj, nie chcę wiedzieć, co tam jest. Idę najwyższe w takim razie. Tu gówno widać oczywiście. Co ja mogę z tym zrobić? I need a video player to view. Znaczy musimy pewnie iść do jakiegoś domu, bankowo. Bankowo do jakiegoś mieszkania i w tym mieszkaniu będzie gdzieś video player. Tu odpada. Czwarte piętro odpada, bo widzę, że tu się nigdzie nie da wejść. A ja w ogóle nie wiem, czy... Nie, dostaliśmy się jakoś na czwarte piętro. A tu... Zobaczymy zaraz. Zaraz zobaczymy, co tu jest. No tu są te kraty, tak jak przypuszczałem. Tylko teraz, gdzie my możemy iść? Gdzie my możemy iść? A na pierwsze piętro? My na pierwszym piętrze nie byliśmy, nie? No tu jest drugie, no na drugim byliśmy, ale ja nie pamiętam, czy tam gdzieś jest videoplayer. No pogięło, jakbym wiedział, że mam go szukać od początku, to bym szukał. A poczekajcie, a jakbym zrobił tak, żebym... Moment, ja chcę coś sprawdzić. Tu nic nie ma, nie? No radzę wam, żeby tu nic nie było. Dobra, nic nie ma. Ja sobie włączę latarkę, najwyżej mnie coś zabije. Trudno. Bo nie chce mi się. Te drzwi są pozamykane. Tu nic nie ma. Dobra, wyjdźmy sobie tu. I ja chcę... My chyba nie byliśmy na pierwszym piętrze, bo to nie jest pierwsze piętro, tak mi się wydaje przynajmniej. Czy jest? Ach, to jest pierwsze piętro, rozumiem. Mnie się wydawało, że to jest jakieś przejście, a pierwsze piętro jest wyżej, ale dobra, dobra, mój błąd. No to się wróćmy w takim razie. W takim razie drugie lub trzecie piętro. Ale ja zawsze myślę, że tu się coś stanie, a w sensie, że coś mi się stało, a on tylko po prostu wleciał w schody, dobra. No to idziemy na. Nie, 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 to chcę. Na drugie czy na trzecie? Na trzecim są kraty, no to na drugie jedynie.
Dobra. Już tak nie szalej, bo szalejesz, już mnie tak szybko nie wystraszycie. Tu jest to miejsce. Może teraz mi się coś otworzy. Gdzie tu może być video player? Chodźmy tu. No będę szukał, no bo nie ma innej opcji. Musimy znaleźć na pewno... O, tam coś jest, jest jakiś TV. Tu się nie da. Dobra, dobra, już naboi nie mam. O, tu chyba może coś być, nie? Czy nie? Nie, tu nic nie ma. Tu jest tylko ta szyba, co wtedy pękła i się wystraszyłem. I can view... Dobra, włączamy. Odpalaj! Jakiś koleś to jest w ogóle. To tu są ludzie w takim razie, na to wychodzi. Jeb mu. Co mu chce zrobić? Oh my god. O, jaki typ. Odciął mu łeb, jak Dexter. No, Dexter odcinał, a dopiero po śmierci. 8769, to jest jakiś kod. Bankowo, 8769. Zajebiście, ja teraz nie mam naboi. Escape the person which elevator. Aha, mamy kod do tego, 8769. Teraz już się boję. Dobra, boję się, ale najwyżej zginę, no co? Dobra, idziemy tu. Czyli trzeba mieć kod do... W sensie mamy już kod. Ale ona jest chyba na najwyższym piętrze? Gdzieś było to do wpisywania kodu. Tu jest. 8, 7, 6, 9. Bye bye. Poszliśmy w cholerę, tylko nie wiem gdzie i pojechaliśmy, aha, pojechaliśmy windą jakby na sam dół, tak? Z tego wychodzi. Czy nie? Czy gdzie? No na sam dół jedziemy. Coś czuję, że będzie jakieś... Nie, jednak nie. Jednak jest spokojnie. Myślałem, że będzie jakieś pierdolnięcie i będzie kapa. Zajebiście. Jesteśmy na jeszcze gorszym poziomie niż byliśmy. Fajnie. Oczywiście zapisu nie, bo po co? A mamy dużo życia w sumie. I naboje nawet.
Na razie jest spokojnie dość. Można iść jeszcze tam. Co tu jest? O, kolejne naboje, to zajebiście. Znaczy zajebiście, a z drugiej strony to jest dość takie, no... Nie wygląda mi to za fajnie, bo zazwyczaj jak jest tyle, tak dużo amunicji albo czegoś, to zazwyczaj jest jakiś, nie wiem, jakiś dobry przeciwnik, żebyście mieli po prostu dużo amunicji na niego. Dlatego spodziewam się najgorszego. Mhm. Zajebiście. Jeszcze jeden magazynek naboi, czyli już mamy 3. Aha, aha, aha. Dobra, poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Tam są kraty. Dobra, na spokojnie. Tu nic nie mam. Zapis by się przydał, nie? Tak już na spokojnie, żeby chodzić sobie. Dobra. I co, i co, i co, i co, i co, i co, i co? Nie można się wychylać? Nie można. Dobra, wychodzę. Na pełnej. Tak to na razie nikogo nie ma. Tylko gdzie my idziemy? Gdzie my jesteśmy w ogóle? O co tu chodzi? Przecież my byliśmy na najwyższym piętrze, teraz schodzimy na sam dół. Jest więcej w ogóle zejść w dół niż to, na którym piętrze byliśmy. O cholera, chodzi, już mam 3 magazynki. What the fuck? O fuck. O fuck. To jest chyba ulica, tak jakbym słyszał ulicę. Może serio stąd wyjdziemy. Ale za dużo naboi jakbym... Dobra, założę pistolet jednak. Aha. Dobra, na spokojnie, bo tu są światła. Zapis. Sukces. Okej. Zapisujemy. To jest najważniejsze. Dobra, pójdę jeszcze chwilę. W sensie jeszcze trochę. Dobra, doszliśmy do jakichś drzwi i wyszliśmy. Aha, zajebiście. What the fuck? Ktoś idzie z piłą mechaniczną. O kurwa! Jezus Maria, co to jest? Dawaj pistolet! Aha, ja mu nie biorę życia! Teraz? Ja mu mam po plecach strzelać? Tak chyba. Aha. Ale mnie zaciupie, ten koleś mnie zaciupie. Czekaj no.
I wy mi daliście tylko 3 naboje na niego? Znaczy 3 magazynki? No chyba was zginie mama. Dawaj, dawaj, dawaj. No ma na plecach jakiś taki... taką kupę. On coraz szybciej goni. Dobra, biegnij do niego. No ale przecież on mnie potnie jak nic. Ja już nie mam naboi. Aaaa! Aaaa! O, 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 o. <laughs> Ale beka. Nie! Zostaw mnie! Gorzej jak mi się skończy bieganie. Zostaw mnie! Bang mu! Jak mu z pistoleta ciupie. Ale jego się da zabić. Nawet łatwo, bo on jest taki wolny dość. Chodź tu! Tylko że słabo się bije z tego. Ja bym musiał mieć nóż, to tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale zdenerwowany, ale masz gwoździe w głowie, człowieku. Musisz iść do mechanika. Raczej do lekarza. O, to mam je na hita. Rozumiem. Dobra. Skończymy na tym, że muszę go pokonać. Myślę, że to jest dobre zakończenie. W następnym odcinku się z nim rozprawię. Już wiem jak przynajmniej. Mam na niego technikę. No i tyle. Odcinek nie był jakiś mega straszny, oprócz tych zjaw, bo to mnie wystraszyło na początku. Ale był fajny w sumie, mnie się podobał. Zrobiliśmy znowu jakiś progres. No i koleś z gwoździami w głowie. No zajebiście i piła. Dobra, trzymajcie się. Dzięki za wszystko. Do następnego odcinka.